Siemanko, tutaj SzymiCraft jeden dwa trzy albo siedemdziesiąt sześć, jakie mam w Minecrafcie. E, e, witajcie, tutaj mam pierwszy odcinek serii Minecraft Życie na serwerach. I p-, serwerów będę podawał w opisach. Jak może zobaczycie mój nick, to możecie powiedzieć na przykład oglądałem twój film, czy coś na przykład w tym stylu. Nie wiem, coś jakiegoś widziałem cię, takie coś. No, często dosyć gram, ale czasami nie ma, to nie oznacza, że nie gram na tym serwerze. Teraz jestem akurat w mojej podziemnej farmie, ale przejdę skrótem, ponieważ nie lubię chodzić długą drogą, chociaż nie taką, taką długą. A, tam farma się zniszczyła. Ups, ups, ups. Czekajcie, ja muszę trzymać zbytnio trochę mikrofon. On mi się ostatnio trochę zepsuł. Słyszycie mnie dobrze? Mam nadzieję, że tak, ale dobra. Nie będę się teraz tak wygłupiał, bo powinienem... O. Nie wiem, za wszyscy zobaczycie, jak tutaj ten. Dobra, ja muszę teraz sobie, sobie schować do moich skrzyń. Dobra. Moje życie to Arena Mob! Uwielbiam ją. Trzeba wpisać Majoin. Akurat teraz arena. No niestety, no, no jest zajęta. E, mm, no zobaczymy sobie, o tam walczą wszyscy. <laughs> Co tam macie? No co tam? Hej, Maciek. <laughs> Chociaż to nie Maciek, ale tak powiedziałem, co tam macie. No i teraz, o zobacz, jakiś Edziu. <laughs> Mm, ej. Ja tam widzę potworki i to mnie zaczyna denerwować. Um, um, kurczę. A jakby co, odcinki będą trwać od pięciu do dziesięciu minut. Tak jakoś, może dłużej, może krócej, ale zazwyczaj od pięciu do dziesięciu. Ach, niech się zabiją na tej arenie, bo to naprawdę... A, jakby co jest... No nie wiem, słyszeliście, przez przypadek zapauzowałam. O, o, o! Da się wejść na arenę! Czekajcie, czekajcie, mają in, mają in! No i tutaj mam, tutaj sobie wybieramy. Moje ulubione to chemik. O, zaznaczamy, że jesteśmy gotowi, bo wszyscy krzyczą, zaznaczcie, klikajcie na blok. Ale ja mam taki jakiś dziwny głos. Tutaj da się zdobyć punkt, ale rzeczy od potworów nie. Nie da się tutaj zginąć. O, a może sobie pójdę. Ej, nie, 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 tam jest szkielet. Nie mam teraz na nie ochoty. Ostatnio się na mnie uwzięły.
No, no i, no i teraz ich nie lubię. No i teraz, och! Bo co ja tam idę? Przecież tam jest szkielet. Jestem niepoważny. Auć. Co? No co? Co ma? Co masz do mnie? Co masz ty do mnie? O, patrz, pajączek, upes. O, kliper, kliper, o, klipo! Jak tam klipek? Klipcio, klipcio, nasz kliperki, pająki, zombiaczki, bez szkieletu, fajnie. Jakaś arena zombie. Patrz to. Elektryzujące klipery! Ratuj się, kto może! O, szybko, wypić miksturę siły. A czy nie, siły, tylko szybkości. O, kurcz! Jakiś mi wybuch, jakiś mi wybuch. Ratować się! A! Ja się takich boję! Oh no! No i po zabawie. E, nie radzę zadzierać z takimi kliperami. Um, no bo właśnie mnie zabiły. Czy nie zabiły, ale odpadłem przez, ale odpadłem przez z nich za z areny. No. No, nie widzę tam żadnego gracza. O, tam jest jakiś. No i jeszcze tylko on odpadnie i arena będzie wolna. I tak. Większość dzisiaj spędzimy na arenie, ale spędzimy też troszkę czasu w mojej farmie i w moich czterech albo nawet pięciu domach. Nie, no nie. Ehm, akurat, czekaj. W dwóch domach, chociaż mam cztery, ale dwa są gdzieś daleko, a zapomniałam zapisać setką. A wiem, gdzie one są, ale to tak długo trwa tam iść, że nie opłaca się. Może kiedy indziej, ale nie teraz. A co, jakieś... Co masz do mnie? <laughs> Lubię mówić, co masz do mnie. Mm, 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 mm. Pochodzę sobie po... Ej, chciałam sobie pochodzić po płotku, a teraz nie mogę chodzić po płotku. Ale znów teraz... A masz, co masz do mnie? Uuu, jestem hardcore. Nie, nie jestem hardcore. Jestem beznadziejny gracz Minecrafta. Boję na easy się grać, chociaż niezbyt, ale wiem, że fałszuję. Nieważne, nie będę teraz was zanudzał moim śpiewaniem, chociaż to nawet nie jest śpiewanie, tylko raczej fałsz. Um, um. Oh, kurczę, no można tak czekać godzinami. A może kiedy indziej wam pokażę towar. Albo fajnie. <laughs> Ale Creeper mnie wysadził. No i to nie było fajne.
No dobra, patrzcie, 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 patrzcie. Woo! O, zaraz spadnę. Ale jak tam spadnę, to mnie zabiją, ponieważ ym, nie jestem do areny teraz, nie jestem na niej. Znaczy, no jakbym tam spadł, byłbym w niej, ale nie chodzi mi o to, sami zrozumiecie, co, co jakieś wiśnia mi przeszkadza. Ja się nie boję wiśni, tylko wiśnia do jedzenia. No co masz do mnie? Ja się takich nie boję, takich do jedzenia. Do jedzenia, wiśnie to są do jedzenia. <laughs> Ale ty nie jesteś wiśnią do jedzenia. O, o, odkryła tajną kryjówkę. Znaczy, um, nie powiem tajną kryjówkę, ale no po prostu wejście, no tak powiem. Ale muszę się trzymać na shifcie, nie chcę tam spaść. Teraz to naprawdę mogą mnie zabić i mogę stracić mój poziom. Co? Och! Nie znoszę takich graczy. Tylko wkurzają. No co masz? Spadaj! No i spadł. Ha, ha, ha. O, jestem trochę taki zły. Taki, nie umiem tego wytłumaczyć. Ha, ha. I co? Spadłaś. Ła, to ci się należy. A mi się też to należy. Że tak, o, patrz, kiedyś. Jakiś jest, ktoś jest zbanowany przez X-Ray, ban permanenty, dobra, jakoś tam, coś tam, jakiś ban jakiś. Um, co my tu mamy? No kto? Och, tylko on już żyje, czy to nie może tak być? Będziemy ciągle oglądać, jesteśmy widzami. O, usiądę sobie na siedzeniu. Powiem przy okazji, jak się siada. O, a tylko na multiplayer, chyba. Ale chyba nie. Tak, wchodzimy na najmniejszy schodek, nie na ten większy, tylko na ten. Bierzemy shifta. Prawym. No i już siedzę, patrzcie. Uh, siedzę sobie na siedzonku z kością w ręce, a macie. Uh, ach, wolałbym wiedzieć. Pierwsze piętro jest teraz najgorsze. A, i żeby yy, zejść, trzeba na to mało kliknąć prawym, no i będzie. Um, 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 um. Co my teraz porobimy? Oglądam zwiarę. Uuu, wow, won! Co tam tam ci goście tak? Ja miałem wala, zginąłem z seksami, ulepszonymi rzeczami. Ale nie tu, to tam, kiedy był jeszcze tutaj end, ale to były stare, nowe czasy. Tam był poza tym P V P tam było. A teraz jest, a tu jest tylko arena mob. A, a jest, po prostu ten serwer jest fajny. Fajnie, że zbudowali arenę mob. O, chyba właśnie kogoś. No i idziemy sobie na arenę. Majoin.
No i chemik, no i klikamy na bloczek żelaza. Ja maksimum przetrw... No, ja zazwyczaj tylko naj... mogę przetrwać do bossa, ale zazwyczaj kiedy jest boss, to mnie zabijają. No klikam na bloczek, woo! Na blo... Często mówił, jestem dziwny. Um, mm, mm, mm. Za chwilę powinien się włączyć nagrywanie, no to pa. Niestety mogę tylko dziesięć minut nagrywać. Mm, to za chwilę się pa, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie komentarze, a zakończymy to.